Księga Sekretów, koniec tysiącletniego panowania dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczyna się mały sezon. O końcu tysiącletniego panowania i krótkim okresie napisano, że szatan został powstrzymany w następujący sposób. I wrzucono go do otchłani, i zamknięto go, i położono na nim pieczęć, aby już nie zwodził narodów, aż tysiąc lat się dopełni. A potem musi być wypuszczony na krótki okres. Napisano także, że należy wiedzieć, kiedy będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów i zamieszanie, morze i fale ryczący. Opisano wielki znak, i będą wielkie trzęsienia ziemi w różnych miejscach, i głód, i zarazy, i straszne zjawiska i wielkie znaki będą się ukazywać na niebie. Wielki znak pojawia się, gdy NIBIRU, który nauka identyfikuje jako trzy i ATLAS, wyłania się zza słońca i wygląda tak, jakby zza niego wyłaniało się inne słońce. Dzielę się z wami obrazem nadesłanym przez zawodowego astronoma na mój występ na żywo w dwa tysiące dwunastym roku. Podzielił się swoimi doświadczeniami z obserwacji obiektu, który śledził za pomocą teleskopu. Przesłał także obraz przedstawiający centralne ciało niebieskie w kolorze czerwonym i dynamiczne obiekty krążące wokół tego ciała. Stwierdził, to rozpalona kula ognia, która rozsiewa iskry czerwonego pyłu tlenku żelaza na tysiące mil w każdym kierunku, a planeta wokół niej krąży. Powiem wam teraz jedną rzecz, która mnie naprawdę niepokoi. Myślę, że to coś ma planetę podobną do naszej, która wokół niego krąży. To jego własny układ słoneczny. Wkrótce przez środek naszego układu słonecznego przejdzie układ słoneczny. To nie wróż... Ludzkość będzie świadkiem przejścia i pozna, że tysiącletnie panowanie zostało wypełnione. Rozpocznie się wówczas mały okres, który zmieni podział ludzkości, ponieważ jest to czas, w którym wiara zostanie wystawiona na próbę. Czego się spodziewać i jak to się stać, subskrybuj lub wesprzyj nas, a dowiesz się, poznasz i zrozumiesz. Albo możesz postawić nam kawę. Dziękuję, Agnieszka.